Rozwija się bardzo interesująca awantura wokół Hanny Gronkiewicz-Waltz, zwłaszcza jej wystąpienia 19 kwietnia przy okazji obchodów wybuchu rocznicy w getcie warszawskim. Hanna Gronkiewicz-Waltz wygłosiła znakomite wystąpienie i właściwie jedyna odniosła się do tego, co dzieje się w Polsce. A dzieje się sporo, bo przecież pamiętamy, co było pod koniec tygodnia w Białymstoku. Pamiętamy tę mszę w katedrze ONR-u, za którą jakoś tam kuria przeprasza w tej chwili. Prokuratura nawet, ale to chyba dopiero po enuncjacjach medialnych wzięła się za sprawę, bo wcześniej policja pokornie ochraniała ten marsz ONR-owców i Hanna Gronkiewicz-Waltz wprost nawiązała do tego, co się wydarzyło, bo takie okazje jak rocznica wybuchu powstania w getcie to nie jest tylko okazja, żeby mówić o historii, ale to jest także okazja do tego, aby mówić o tym, co może się stać i co dzieje się w Polsce dzisiaj. No to się też strasznie nie spodobało Prawo i Sprawiedliwości. Gazeta Polska codziennie oburzenie po słowach Gronkiewicz-Waltz, prawda, że nie milkną echa po wystąpieniu. No to są tylko echa pochodzące głównie od Prawa Sprawiedliwości, a przede wszystkim od pana posła Sasina, który jest takim człowiekiem, który mówi na każdy temat i w związku z tym sam już nie wie, co mówi. Ja muszę powiedzieć, że dobrze by było, gdyby pan poseł Sasin zrobił sobie krótką przerwę w mówieniu i tak się zastanowił, bo czasem warto pomyśleć, czasem milczenie bywa złotem.